Krecik i panda.
Halo?
Ogon jaszczurki.
Tu mały kopiec, tam kopiec większy, krecika cały świat. Radosny uśmiech zawsze za pan brat. Hej przyjacielu, mój przyjacielu, uśmiechnij się, zrób gest, bo bez przyjaciół bardzo smutno jest. Mój przyjacielu, hej przyjacielu, nic nie jest groźne, gdy ja jestem z tobą, ze mną jesteś ty. Hej przyjaciele, hej przyjaciele, z lasów, gór i łąk, zbierzmy się razem w przyjacielski krąg. Zbierzmy się razem w przyjacielski krąg.
Mhm, du, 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 du. K? Kreciku, wyjdź na dwór!
Dzień dobry, Hoho. O co chodzi? Chcesz się bawić?
Mhm. Naprawiłem hulajnogę. Co ty na to?
Mm, brawo! Wygląda wspaniale.
Chodź, Kreciku, przejedziemy się nią, chcesz?
Aha.
<laughs>
Uuu, uuu.
Juhu! Juhu!
Juhu!
I co? Podoba ci się ta przejażdżka, Kreciku?
Tak, a będziesz umiał zatrzymać hulajnogę?
E? O rety, zapomniałem naprawić hamulce!
Ojej! Oj, au.
O?
Ratunku!
Miło było was widzieć! O. Doroczne spotkanie rodzinne. Muszę na nim dobrze wypaść. O?
Uważaj, uważaj!
O?
Nic ci nie jest, Kreciku?
Nie, nic, ale chyba na kogoś wpadliśmy.
E?
E, ktoś inny na pewno by spanikował, ale nie ja. Na szczęście nie brak mi odwagi. Gdyby trafiło na inną jaszczurkę, jej ogon... E?
O?
O!
Nie ruszaj się! Zaraz zrobię ci sztuczne oddychanie.
Nie, nie trzeba.
O.
Nie, spokojnie, nic się nie stało. My jaszczurki tak już mamy. Ogon odpada, żeby odwrócić uwagę przeciwnika. To nic strasznego, odrośnie.
Hmm?
O.
Tylko że teraz ogon bardzo by mi się przydał. Muszę iść na rodzinne spotkanie. Nie wypada pokazać się na przyjęciu bez ogona. Co mam zrobić? Chyba wrócę do domu. <laughs>
Nie płacz!
A może znajdę dla ciebie nowy ogon? Ładniejszy niż stary?
O?
Zgoda?
Nowy ogon?
No, zaufaj mi, znam się na tym. Kreciku, pomożesz mi?
Aha.
O?
Ha!
Tada! Ogon z kwiatów, prosto z bambusowego lasu. Nie tylko piękny, ale roztacza też wyjątkową woń.
O? Ładnie pachnie. <laughs> Bardzo mi się podoba. Będę najelegantszy na rodzinnym przyjęciu.
<laughs>
Dziękuję. Na razie!
Pa, pa!
Do widzenia! To był świetny pomysł, prawda?
Tak, ogon wygląda przepięknie.
<laughs> Kwiaty zwabiły pszczoły!
Pomocy!
Ojej!
A?
Pomocy!
Dlaczego za nami biegniesz?
Bardzo przepraszam. Kiedy się boję, nie panuję nad sobą.
A?
No.
O? Nie do wiary. Jednego dnia straciłem dwa ogony.
Spokojnie, mam w zanadrzu inne pomysły. Nie będziesz rozczarowany.
O?
<laughs> Ogon z błota. Możesz zmieniać jego kształt. <laughs>
O? O? Zmienić kształt? Ciekawy pomysł. Mam nadzieję, że nie odpadnie. Na razie!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
O!
O.
O!
Co za pech.
Rety, nie był wodoodporny.
Oj.
Nie szkodzi. Mam lepszy pomysł.
Hmm?
<laughs>
Czy ten ogon nie jest trochę za mały?
Można go napompować. Powiedz, kiedy przestać.
Hmm? A, ale czy to jest bezpieczne?
Oczywiście. Potrzymasz? Podpompuję jeszcze trochę. Chcę, żebyś miał wspaniały ogon.
Wiesz co, wystarczy. Nie musi być aż tak duży. E, e,
O!
O?
oj, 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 oj!
Ojejku!
Ja chcę na ziemię! Chcę na ziemię! Pomóżcie mi!
O!
Proszę! O!
Oj, staraliście się, ale lepiej będzie, jak wrócę do domu.
Ho, ho, to z naszego powodu on jest taki smutny.
No, poprawimy mu humor. Tak! Zaczynamy misję Nowy Ogon. To jak? Wszystko jasne?
Mhm.
Wiecie już, co macie robić?
Tak. Mhm. A, e, e, ha!
Gotowe!
Tada!
Proszę, przymierz go.
O? Czy to...
I już.
O, podoba mi się! Dziękuję, przyjaciele! I co? Jak wyglądam? Hmm?
Fantastycznie!
<laughs> Bardzo wam dziękuję. Mam najpiękniejszy ogon na świecie! Mam najpiękniejszy ogon na świecie! Hurra!
Chwila! Chwila! Ej!
Hmm?
Coś ty powiedział?
Że mam najpiękniejszy ogon?
Co? Żarty sobie stroisz? To jakaś bzdura! Na tej planecie nie istnieje ogon piękniejszy niż mój! Dawaj mi ten sztuczny ogon!
A, ale dlaczego?
Uciekaj! Lis lubi okradać innych!
Haha! Jestem mistrzem wyścigu po deser! Lis nigdy mnie nie dogoni! Ten ogon jest za ciężki!
Stójcie! Zaraz was złapię! Koniec zabawy! Zatrzymajcie się!
Chętnie, ale nie wiemy jak!
Oj!
Ja!
I czyj ogon jest najpiękniejszy? La, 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 la.
O!
<laughs> Zobacz twój
Ojej, twój ogon!
No trudno, stało się.
ogon!
Bardzo żałuję, że straciłem ogon, ale cieszę się, że was poznałem, drodzy przyjaciele.
Nie, nie, spójrz! Twój ogon zaczął odrastać!
Hmm? Hmm? <laughs> Dziwne, wcale tego nie poczułem.
Możesz iść na przyjęcie.
Teraz możesz iść na przyjęcie!
Nie, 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 zaraz, chwilkę.
Hmm?
Chciałbym, żebyście się wybrali na nie razem ze mną. Co wy na to?
Z przyjemnością!
Chętnie.
<laughs>
W drogę!
No to w drogę!
Tak!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Produkcji Telewizyjnej i Filmowej. Reżyseria Maria Brzostyńska. Tłumaczenie i dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięki, montaż Jakub Milencki. Tekst piosenki Bronisława Macioł. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Beata Wyrąbkiewicz, Sebastian Perdek, Maciej Kowalik, Bartosz Wesołowski, Julia Kołakowska, Karolina Kalina, Mieczysław Morański i inni.
Mój przyjacielu, hej przyjacielu, nic nie jest groźne, gdy ja jestem z tobą, ze mną jesteś ty. Hej przyjaciele, hej przyjaciele, z lasów, gór i łąk, zwierzmy się razem w przyjacielski krąg. Zwierzmy się razem w przyjacielski krąg.